Hej, tu Sonia, witajcie na moim kanale. Nie jesteśmy jeszcze w Chorwacji, nie jesteśmy we Włoszech, jesteśmy nad słoweńskim morzem, dokładnie w słoweńskiej części półwyspu Istria. Zwiedzimy takie miejscowości jak Piran, jak Koper, jak Izola. Na pewno nie zabraknie pięknych widoków. Jak wiecie, jesteśmy w trakcie naszej małej podróży po Europie. Byliśmy w Bratysławie, w Budapeszcie, byliśmy nad węgierskim Balatonem. Ostatnio zwiedzaliśmy również Lublanę, a także byliśmy nad jeziorem Bled. Nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału, żeby niczego nie ominąć i koniecznie zostawcie łapkę w górę. No i najlepiej jeszcze po sobie jakiś ślad w komentarzach. Witamy Was w kolejnym vlogu i podobnie jak nad Balatonem zaczniemy room tourem naszego domku, ponieważ to jest nasz domek, w którym od dziś mieszkamy na 2 dni.
3 noce.
3 noce, a no to nawet 3.
3 noce.
Gdzie jesteśmy dokładnie?
Jesteśmy na słoweńskiej części Istrii, w gminie Koper, w miejscowości Szmarje, która wysoko, wysoko góruje nad Koprem i nad morzem.
Szukaliśmy domku, który będzie tak po części, żebyśmy mogli zwiedzać różne miejscowości, które nas interesują. Też szukaliśmy domku, w którym jest pralka, bo jesteśmy w podróży od 1,5 tygodnia około, 10 dni, więc potrzebujemy zrobić już jakieś małe pranie, ale chodźcie, pokażę Wam nasz domek.
No z 10 dni już.
My mamy dolne piętro dla siebie, tu w ogóle też wokół są winnice, produkują oliwę. Fajne mijaliśmy tutaj miejsca, ale to pewnie Wam pokażę też w kolejnych dniach. No i zapraszam Was do naszego domku, proszę bardzo. My w ogóle tak fajnie na tym wyjeździe się udało, że raz śpimy w hotelu, bo byliśmy w Bratysławie, w Budapeszcie, czy teraz w Lublanie, spaliśmy w ładnych hotelikach, ale też już był super nocleg taki właśnie Airbnb nad Balatonem i tu mamy kolejny. I tak właśnie planowaliśmy ten wyjazd, żeby trochę hoteli, ale trochę też jakichś takich klimatycznych domków zaliczyć. No i to jest nasz salonik. Welcome to us, Maciej Blatkiewicz and family. To o mnie, to ja jestem family. Tu mamy zostawione różne jakieś takie, wiecie, ulotki i tak dalej. To jest zawsze fajne, że w tych domkach, tak samo było nad Balatonem, Państwo też nam zostawili bardzo dużo takich różnych ciekawostek o miejscu. Tutaj jest kanapa. Dostaliśmy dużo prezentów. To jest pierwszy z nich. Cukierki.
Są lidory nawet.
To?
Takie małe jakieś takie, nie widziałem nigdy takich.
O! Tutaj mamy, uwaga, rzeczy na śniadanie. I mamy tutaj jakieś takie różne tosty, ciastka i mamy jakieś dżemiki, nutelle.
No słodkości.
No super. No mamy tutaj kuchnię, różne rzeczy do kawy. My, tak jak już może oglądaliście film z nad Balatonu, mamy swój sprzęt do kawy, więc pewnie będziemy robić. W lodówce czekało na nas prezent, ponieważ czekała na nas butelka wina. Tutaj chyba z lokalnej winnicy. I mamy też tu w ogóle wina pod dostatkiem. Możemy je sobie kupić, kiedy nam się zachce. I tutaj mamy też oliwy, które możemy sobie kupić. To jest sok z winogron, też tutaj produkowane.
I jedna oliwa tutaj jest, chyba tak zrozumiałam, że też jest dla nas, albo do użycia po prostu tu, do użycia, do śniadania, do obiadu, cokolwiek będziemy tutaj robić.
To już wiecie, no.
Więc to jest kuchnia.
Pralka.
Tutaj jest łazieneczka i jest to, na co czekamy, czyli pralka. Maciek jako fanatyk prania nie może się już doczekać, aż wrzuci pierwsze pranie do pralki.
Za 10 minut.
Za 10 minut wrzucasz? No dobra. Tutaj mamy dwie sypialnie, więc jak na przykład byście chcieli kiedyś przyjechać w te rejony więcej niż dwie osoby, na przykład w cztery, to tu są dwa pokoje, więc idealnie się zmieścicie. My pewnie zrobimy tak, że będziemy tutaj spali, a tam sobie będziemy trzymali walizki. I to jest nasza sypialnia. Więc myślę, że udał nam się kolejny fajny domek na naszym wyjeździe. No od jutra zaczynamy zwiedzanie. No i mamy już kolejny dzień, był slow morning w naszym wiejskim domku. Tak jak Maciek już wczoraj mówił, my jesteśmy w słoweńskiej części półwyspu Istria. Tu gdzieś Wam pokażę to na mapce. Większość tego półwyspu należy do Chorwacji, tam też będziemy, jedziemy tam później. Jeżeli chodzi o dostęp Słowenii do morza, to nie jest to jakiś duży obszar. Tak naprawdę jest to około 46 km tylko takiego dostępu właśnie do wody, ale miasteczka, które się tu znajdują, są bardzo różnorodne. Ich historia jest bardzo ciekawa, przez to tutaj warto odwiedzać różne mniejsze i większe mieściny i poczuć ich klimat. Tam, gdzie my jesteśmy, widzieliście wczoraj wiejskie klimaty, piękne widoki, winnice i tak dalej, a teraz jesteśmy w miasteczku Koper. Koper ma długą i skomplikowaną historię. Tutaj kiedyś w ogóle była wyspa. Osada, która tu była, rozwinęła się głównie w okresie panowania Republiki Weneckiej. Miejsce to stało się wtedy takim głównym portem i największym portem przy morzu. No i ten portowy klimat czuć tu tak naprawdę od wyjścia z auta, jak tylko już wyszliśmy z samochodu albo jak w ogóle już tu jechaliśmy. No i te czasy Republiki Weneckiej widać tu przede wszystkim w architekturze, no i w ogóle miasteczko, jak wiele innych tutaj blisko, ma już taki bardziej włoski charakter i w ogóle podobno ten włoski język tutaj też słychać. Koper w pewnym momencie stracił na znaczeniu na rzecz Triestu, który znajduje się również tu blisko. Ale tak naprawdę warto tu przyjechać, poczuć ten portowy charakter, no i przejść się uliczkami miasta, które mają niesamowity klimacik i właśnie teraz na taki spacer krótki Was zapraszam. My znajdujemy się teraz przy głównym placu w mieście, tutaj też jest katedra i stąd sobie pójdziemy dalej na spacer.
Tutaj mamy Pałac Pretorów, który obecnie jest siedzibą ratusza i przechodząc pod nim dojdziemy na ulicę Szewców, czyli chyba taką najważniejszą w centrum Kopru.
No i jesteśmy już przy ulicy Szewców. Tutaj kiedyś swoją działalność prowadzili różni rzemieślnicy i handlarze. No zobaczcie, jest jak we Włoszech, nie da się ukryć te okiennice. No a teraz co tu jest? Jest studio tatuażu. Tutaj jest jakiś antykwariat.
Klimat jest tu naprawdę super, takie włoskie uliczki portowe, trochę przypominające Genuę, no może mniej, w Genui było jeszcze bardziej tak portowo, hardkorowo, te uliczki były bardzo wąskie, ale tutaj również jest super. Jesteśmy przy Prešernov Trg, taka sama nazwa placu jak ten, który był w Lublanie. Jest tu znana fontanna, Fontanna da Ponte oraz Brama Muda, czyli zabytkowa brama do miasta. A tu jest pokazane, jak wyglądał Koper, jak jeszcze był wyspą. To jest rok 1619. Tak to kiedyś wyglądało.
Przechadzając się tutejszymi uliczkami, trudno nie poczuć zapachu smażonych albo grillowanych ryb. Na każdym kroku w zasadzie nie da się od tego uciec, ale mi się to podoba.
Głodny się nie robisz?
Robię się, ale już mam plan. Ja już mam plan.
Po spacerku stwierdziliśmy, że czas na kawę. Myślę, że już jest trochę za późno dla... Nie jesteśmy we Włoszech, ale te włoskie klimaty tu pasują. Myślę, że już jest chyba godzina trochę po 12, więc już nie powinnam pić tego cappuccino. <laughs> Nie wiem, czy tu też mają takie zasady. W każdym razie jesteśmy w kawiarni Loggia, która się znajduje w The Loggia Palace, wenecki gotycki budynek i to jest w ogóle jedyny zachowany gotycki ratusz w Słowenii. Najwcześniejsza część tego budynku pochodzi jeszcze z XV wieku. No i dzisiaj w tym budynku na parterze mieści się kawiarnia, w środku jest chyba też galeria sztuki. Można sobie przysiąść tu na kawkę przy placu w słoneczku i trochę odpocząć po naszym spacerze po uliczkach. Myślę, że dużo tych miast, które odwiedzimy, to będą znowu, wiecie, kolejne miasta, tak jak często to bywa we Włoszech, ich miasteczka w stylu zagub się w uliczkach i poczuj ten klimat. I w ogóle teraz przeczytałam, bo tu była taka jeszcze tablica informacyjna, w ogóle fajnie, bo co jakiś czas w mieście są takie tablice, gdzie można jakieś ciekawostki poczytać na temat jakiejś ulicy, danego budynku, ale jeżeli chodzi o tą kawiarnię, w której byliśmy, to ona najprawdopodobniej jest najstarsza w Słowenii. Drzwi do niej zostały otwarte w XIX wieku, więc jak tu będziecie, może choćby na kawkę warto wpaść. No i jesteśmy przy porcie. Zobaczcie, w końcu morze. Po prawie 2 tygodniach w podróży jesteśmy nad morzem i z tym morzem się teraz trochę nie rozstaniemy.
Ciągle te góry, te winnice. A ja lubię morze.
O!
Nie, tam góry i winnice też lubię, ale jakoś mieszkając w Polsce, gdzie jest zimno, to czekam, aż będzie trochę cieplej, będzie morze i będą palmy. I tutaj to wszystko jest.
I jeszcze owoce morza.
I owoce morza oczywiście.
Ale to są takie kutry rybackie, nie?
Tak, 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 bo tutaj właśnie są świeże rybki wszędzie, w tych miejscach, w których będziemy jeść.
Kilkanaście minut autem i jesteśmy w kolejnym miasteczku, Izola, z włoskiego Isola, co oznacza wyspę. To też kiedyś wyspa była. Jest to takie rybackie miasteczko. Zobaczcie, ile tu jest łódek, łódeczek, jachtów. Jest tego mnóstwo. To jest ogromna marina. My idziemy zwiedzać.
No i tu widzicie też mamy takie piękne, kolorowe, urocze uliczki we włoskim stylu. I chyba trafiliśmy na jakąś taką siestę, bo cisza, spokój, dużo rzeczy pozamykanych, więc siesta chyba tu też obowiązuje. No na razie to wygląda tak, jakby tutaj czas się naprawdę zatrzymał. Co jakiś czas tylko jakiś starszy pan sobie przychodzi, jakaś pani na rowerze, ktoś z pieskiem. Mega cicho i spokojnie. Pewnie wieczorem tu się zacznie więcej dziać, jak się pootwierają sklepy, knajpki, bo teraz też mieliśmy jakiś sklep, który był otwarty, teraz jest zamknięty i będzie otwarty dopiero do 18. Mamy taki piękny pałac, zobaczcie na te okna. W środku jest teraz w ogóle szkoła muzyczna i słychać, nie? Słyszysz? Dociera jakiś dźwięk pianina, więc pięknie tutaj ten budynek się prezentuje, a wpasowany jest, zobaczcie, w takie tutaj urocze domki.
Jesteśmy przy kościele i tutaj jest taka wieża, na którą można wejść. To jest wieża dzwonnicza, jak słychać.
O!
I można wejść zarówno do kościoła, jak i na tą wieżę od poniedziałku do piątku między 11 a 13.
Dziwne godziny.
No takie dziwne godziny.
Więc nie wejdziemy.
Jest 15:45. Spóźniliśmy się dobre 2,5 godziny.
Zaraz blisko tego kościoła znajduje się taki dość spory park, duży teren zielony, a my sobie tutaj spacerujemy przy morzu i powiem wam, usłyszeć szum fal i poczuć zapach morza, to od razu człowiek się lepiej czuje. Naprawdę jest tu teraz przepięknie, jest tak mega cicho, spokojnie, ludzie sobie spacerują, więc naprawdę ten widok tak uspokaja.
Jest błogo.
Błogo, nie? Znajdujemy się na terenie Parku Krajobrazowego Strunjan i stąd zrobimy sobie spacerek z pięknymi widoczkami. Już je widzieliśmy tutaj, jak jechaliśmy autem. Tutaj zostawiamy auto na parkingu i idziemy na jedną z najpiękniejszych podobno plaż w Słowenii. No jest tu dość dziko ta trasa, ale pięknie. W ogóle tam rosły drzewa oliwne. Jeszcze wam pokażę, bo pewnie gdzieś będą. No i myślę, że takie kilkanaście minut spaceru nas czeka. My tu wcześniej w ogóle wjechaliśmy autem, bo myśleliśmy, że gdzieś staniemy, ale tu jak coś nigdzie nie można stanąć, trzeba na dole na parkingu. Niestety są wszędzie zakazy.
No to masz drzewa oliwne.
O, tu są drzewka oliwne. Oliwki. No mówi się, że w ogóle tutaj najlepiej jeść ryby, owoce morza, pić wino, jeść oliwki, smakować oliwy. <laughs> To wszystko trzeba zrobić. Tutaj mamy właśnie jakieś drzewka oliwne, pewnie kogoś tutaj to jest plantacja.
Tu wchodzimy troszkę w lasek, ale jest wszystko pięknie ogarnięte, piękna trasa. Maciek się trochę boi. Zobaczcie, tu już z góry mamy cudowne widoki. Musimy zejść w dół. Widzisz, jakie ładne miejsce znalazłam?
Jest ładnie, tak.
Ale martwisz się o zejście?
Bardzo.
<laughs> Będzie dobrze. No zejście mamy tu takie, więc trzeba na pewno mieć dobre buty. Nie jest jakoś turbo stromo, ale widzicie, kamieniście. No i dotarliśmy. To zejście nie było takie proste. Czasem były takie strome stopnie, dużo kamieni i też momentami było takie śliskie błotko, ale już jesteśmy na dole. Jak Ci się podoba? Ładnie, co?
Bardzo ładnie, bardzo, bardzo. No i mało ludzi. Myślałem, że jak to takie popularne miejsce, to będą tłumy.
Tak, ale wiesz, właśnie nie każdy tu przyjdzie, nie każdy tu dojdzie.
No tak.
Pewnie w sezonie jest tu trochę ludzi, no bo to miejsce już tam w wielu przewodnikach się pojawia, ale jednak no jest to dużo trudniejsze niż ta plaża, która tam jest taka bardziej już dostępna, nie?
A mnie w ogóle z Włochami połączyło. Mój telefon uważa, że jesteśmy we Włoszech.
A co, dostałeś SMS-a?
No dostałem SMS-a, a mi Włochy są tam, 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 hen daleko. Ale pewnie jakoś tak tu się odbija przez te zatoki i tak dalej.
Jesteś w dwóch miejscach naraz. No i tak się wydarzyło, że jesteśmy aktualnie sami na tej plaży. Była tu jeszcze garstka osób, które właśnie sobie poszły. My też za długo nie możemy zostać, bo wiadomo, zachód słońca pewnie byłby tu bardzo ładny, ale też nie chcemy po ciemku wracać pod górę, bo nie byłoby to przyjemne i chyba trochę też niebezpieczne. Więc nie jest to jakieś super miejsce na zachód słońca, chyba że bardzo szybko się potem wdrapiecie na górę jeszcze za jasnego. Ale teraz tutaj naprawdę możemy sobie posiedzieć, odpocząć. Słychać tylko szum fal i aktualnie moje gadanie. Jakieś gdzieś tam łódeczki, stateczki w oddali. Myślę, że tutaj latem w sezonie też nie jest jakoś bardzo, bardzo dużo ludzi. Wiadomo, to jest kamienista plaża, tak jak większość w ogóle tutaj w Chorwacji. Nie ma takich pięknych, piaszczystych plaż. A w ogóle jak was to interesuje, to jest to też plaża dla nudystów. Więc jak lubicie być na golasa, no to polecamy. My nie jesteśmy, ale można. Mówię, że można.
Może.
To mi przypomina plażę w San Francisco.
Tam ciężko zdjęcia było zrobić, pamiętasz?
Tak, ciężko było. My z Ewą chciałyśmy sobie zrobić zdjęcie i wszędzie w tle był męski członek. Więc
I Golden Gate też.
no tak, też tam majestatycznie był w tle. Ale no tak, tam tak było, tam się nikt nie przejmował i tu może latem też tak jest, nie wiem, dawajcie znać. Uważajcie tylko, jak tu będziecie, nie kładźcie się bezpośrednio pod klifem, bo jest danger. Danger of falling rocks. Mogą spadać kamienie, więc proszę uważać. O! Dzień dobry, dzień dobry. Kolejnego dnia witamy Was na naszej wsi. <laughs> Nasze wiejskie klimaty. Zjedliśmy śniadanko i wybieramy się na spacer. Wybieramy się do takiej oliarni, czyli miejsca, gdzie produkują oliwę i wiele innych produktów w ogóle z oliwek. Tutaj są wszędzie gaje oliwne. Zobaczcie, jakie Cudowne tereny, cisza, spokój. W ogóle myślę, że jak będziecie tutaj nad morzem słoweńskim i będziecie w takich miejscowościach właśnie jak my, Koper, Isola, czy dzisiaj jedziemy jeszcze do Piranu i tam będziecie gdzieś nocować, bardziej właśnie bliżej miasta, to i tak warto tu przyjechać w te rejony, gdzieś sobie wyżej, gdzieś się zagubić <laughs> między tymi winiarniami i gajami oliwnymi, zajrzeć do jakiejś winiarni, zajrzeć do jakiejś oliwiarni i właśnie spędzić tak czas, bo tutaj naprawdę ten klimat jest cudowny, cichutko, spokojnie, przepiękne widoki. Myślę, że tego nie można ominąć. Jesteśmy przy miejscu, które się nazywa Morgan. Tutaj oni mają domek, tutaj mają sklep z oliwą, a tam z tyłu za domem są ich gaje oliwne. Zobaczmy, jak to wygląda. No pewnie to jest wszystko ich tutaj, nie?
Pewnie tak, może i więcej.
Może i więcej tego jest. Zobaczcie, tutaj mają sklepik, jest bardzo dużo różnych butelek z oliwą. My właśnie sobie tutaj degustujemy. I Maciek jeszcze wybiera czekoladę. Pokaż.
A, to sobie zapisane, co jest to? 60% kakao.
Ja sobie jeszcze wybieram kosmetyki. <laughs> W ogóle w tego typu miejscach możecie się zapisać na takie zwiedzanie, na zbieranie oliwek, na degustację i tak dalej. Ale trzeba to zrobić z wyprzedzeniem, przynajmniej jednodniowym, najlepiej kilkudniowym i się umówić. Ja pisałam wczoraj tutaj do państwa Morgan, <laughs> jakkolwiek jak ich nazwać. Nie wiem, czy to jest cała rodzina, na pewno jest pan Morgan. Ale oni dzisiaj tych wycieczek nie organizują, bo chyba gdzieś wyjeżdżają, ale był pan, który nam po prostu otworzył sklepik, coś tam trochę opowiedział i mogliśmy kupić produkty. Podobno ten pan Franz Morgan, czyli ten główny założyciel, on w latach 90. posadził na swojej działce pierwsze drzewka oliwne, no a teraz ma 3 hektary, 1000 drzewek ponad. Oni różne rzeczy z tych oliwek tutaj produkują, głównie oczywiście oliwę. Jeżeli będziecie chcieli kupić oliwę tutaj na tych terenach, to na przykład na pewno zobaczycie taką nazwę jak Belica. I ta Istrian Belica to jest właśnie tutaj odmiana, która jest tutaj na tych terenach. My sobie taką oliwę weźmiemy z tego naszego domku, bo ci nasi gospodarze też produkują. Wzięliśmy inną, wzięliśmy sobie taką. To jest Maurino. To jest odmiana, którą można tutaj spotkać, ale też na przykład we Włoszech. Była taka bardziej delikatna, również bardzo dobra, nada się do wielu rzeczy. I wzięliśmy jeszcze sobie taką pomarańczową. Ona jest przepyszna, naprawdę cudowny miała smak. Mogliśmy sobie tam jej spróbować. No a poza tym oni tu produkują też inne rzeczy i ja na przykład sobie kupiłam kosmetyki. I kupiłam sobie peeling, jest krem, hydrolat i co jeszcze mam? A, i pomadkę. No i z ciekawostek jeszcze robią też czekoladę, w sensie nie oni sami, tylko mają też takiego producenta, co robi czekoladę. Oni dostarczają oliwę. Więc myślę, że jak będziecie gdzieś tutaj w okolicy, to warto takie miejsce z oliwą odwiedzić. Może się załapiecie na te wycieczki, dzwońcie do nich, czy piszcie na Instagramie, albo można zajechać, po prostu zapytać.
Zaskoczyło mnie trochę smakowanie samej oliwy, bo myślałem, że nie wiem, dostaniemy do tego pieczywo i będziemy sobie mogli maczać pieczywo w tej oliwie, a to <laughs> normalnie szoty się piło.
I ja na początku myślałem, że jak mam nalane, no to muszę to pić do końca, nie tylko posmakować. I te dwie pierwsze tak wypiłem do końca. Teraz czuję się mocno naoliwiony, ale swoją drogą same w sobie te oliwy smakują naprawdę świetnie. Więc myślę, że jako dodatek do różnych dań też będą rewelacyjne.
Oliwa kupiona, zawieźliśmy wszystko do domku. Jesteśmy w miejscowości Piran i jak możecie zobaczyć za mną, Piran to jest taki półwysep. Widzicie ten taki cypelek, który tam jest z tyłu. Super to w ogóle wygląda. Jesteśmy otoczeni morzem. Piran to kolejne miasteczko z takim włoskim rodowodem i z włoskim klimatem, ponieważ też przez kilka wieków było częścią Imperium Weneckiego. I jesteśmy teraz na murach miejskich, z których jest fajny widok i tak naprawdę nie dość, że widzimy tutaj miasteczko z góry, to widzimy jeszcze też Chorwację o tam i widzimy też Włochy, więc tak naprawdę mamy trzy kraje w jednym. Co śmieszne, jak jechaliśmy tu z Maćkiem, czytałam o tym, co można zrobić w Piranie i jest tutaj, że wejdź na wieżę kościoła, z której się rozpościera widok na dachy miasta i tak dalej. I mówimy, ciekawe, czy nam się uda, bo wczoraj w Koprze wieża była w remoncie. Nie mówiłam chyba o tym, ale generalnie widać to było pewnie gdzieś na przebitkach. Taka wieża widokowa. Potem byliśmy w tej Isoli i tam okazało się, że jest zamknięta. I co teraz? Jest również wieża w remoncie. Nie wiem, czy to przed sezonem, czy ogólnie, ale wszystkie wieże remontują. I zobaczcie, te mury się tutaj ciągną i ciągną. Można sobie spacerować, wchodzić na te wieżyczki i podziwiać widoki. Tylko uważajcie na głowy, bo już się dwa razy walnęłam. Więc trzeba uważać o takie, wiecie, różne rzeczy, które są nad nami, jak się wchodzi na górę. Żeby wejść tutaj na te mury, płacimy 3 euro. No ale myślę, że warto, bo naprawdę jest stąd piękny widok. Można zobaczyć fajnie ten półwysep i
Super widoki, no.
tak.
Myślę, że warto też od tego zacząć, tak jak mówię.
Tak, od tego zacząć, a teraz idziemy gdzie? Zagubić się w uliczkach miasta.
A, <laughs> no tak, trzeba się zagubić.
Jesteśmy tutaj chwilę, a już zakochaliśmy się w tym miasteczku. Jest totalnie włoskie, totalnie przepiękne. Te uliczki robią mega wrażenie, zaraz wam pokażę. Jest dużo fajniej niż w tamtych miastach, bo te budynki też są wyższe, a te uliczki są węższe, więc no jak w niejednym włoskim miasteczku. Jesteśmy teraz na głównym placu miasta, plac Tartiniego. Tartini to był urodzony tutaj kompozytor i skrzypek i tu jest nawet jego pomnik. O, tutaj jest Giuseppe Tartini. Nawet trzyma skrzypce z tyłu. No i tu mamy ten placyk, go też było fajnie widać z tych murów miasta, z góry, a mury miasta są, nie widać ich, no bo byliśmy tam wyżej.
Nie widać.
Jak w ogóle duży, mówimy z Maćkiem, duży plac jak na to, jak małe jest to miasteczko, nie?
Bardzo duży, no. Mam wrażenie, że pół Piranu zajmuje ten plac, a drugie pół to są te uliczki wąskie.
Powiem Wam, to jest życie. To jest życie. Nie dość, że to miasteczko nam się pięknie podoba, mam nadzieję, że parę tych ujęć, uliczek pokazało Wam jego klimat. To jeszcze doszliśmy już praktycznie na koniec tego cypelka, co nie jest też takie trudne, bo naprawdę to miasteczko jest małe. No i siedzimy sobie właśnie na piwku. Mam piwko zero. Lubię bardzo piwko zero, bo ma mniej kalorii niż zwykłe, jest tak samo smaczne i nawadnia. Często wybieram piwo zero. Woda obija się o brzeg, super atmosfera panuje. Nie wiem nawet, jak to miejsce się nazywa.
Pizzeria Punta.
Pizzeria Punta. Więc tu można też sobie zjeść pizzę czy coś, jak zgłodniejecie. Nie wiem, czy dobre. My po prostu zaczęliśmy te stoliki przy wodzie, mówimy, siadamy tu. Więc nie, no rewelacja. To jest rewelacja. Jesteśmy w podróży 2 tygodnie, ale tak teraz poczułam naprawdę takie szczęście z wyjazdu, że to słoneczko i to wszystko, bo tak długo, tak długo było zimno i tak długo było szaro, więc bardzo się teraz cieszę tym słońcem.
Pamiętasz, jak wiało w Bratysławie?
No właśnie mówię, no w Bratysławie nas wywiało, w Budapeszcie nas wywiało. Nad Balatonem też nie było jakoś super ciepło. Bywało, ale też było zimno wieczorami czy coś. No a tu dzisiaj jest rewelacyjna pogoda. Tak w ogóle z Maćkiem też rozmawiamy o takich przyjazdach w takie miejsca poza sezonem. To na pewno plusem jest to, że jest mało ludzi. Minusem jest to, że często właśnie możecie natrafić, tak jak my już w czasie tego wyjazdu, na jakieś remonty, coś zamknięte, przygotowują dopiero na sezon. Dla mnie na przykład pogoda jest teraz idealna. Może się nie wykąpię w morzu, ale chociaż przynajmniej sobie posiedzę w słoneczku.
Przyszliśmy pod kościół Świętego Jerzego. Obok jest wieża zamknięta, owszem,
W remoncie.
w remoncie, tak jak Sonia mówiła na górze. Sam kościół jest wbudowany na takiej górce, na takim podwyższeniu, więc spod jego stóp widzimy dachy Piranu i bardzo ładnie to wygląda, więc polecamy. Widać Piran?
A jak Ci się w ogóle podoba?
Super, fantastyczne miasto.
Najlepsze chyba, nie?
Z tych wszystkich tutaj nadmorskich zdecydowanie najlepsze. Fajne jest to, że tutaj nie ma ruchu samochodowego. To mnie troszkę wkurzało w Izoli, że pomiędzy tymi uliczkami co chwilę przejeżdżało jakieś auto, jakiś skuter. Tutaj raptem jeden skuter raz nam przejechał, a jednak to troszkę burzy ten taki błogi klimat nadmorskiego miasta, bo co chwilę coś hałasuje. Tutaj jest jednak bardzo, bardzo spokojnie. Jeśli tutaj przyjeżdżacie samochodem, no to nieopodal jest kilka parkingów, takich garaży, można tam zostawić samochód i dojść na piechotkę w kilkanaście minut.
Przyszliśmy do sklepu, w którym można kupić produkty z pirańskiej soli. I Maciek się ze mnie śmieje, że o tej soli gadam już od paru dni, ale nadal w filmie nie poruszyłam jej tematu. A tu wiecie, już trochę mówiliśmy o oliwie, trochę mówiliśmy o winie, czyli o takich rzeczach, które gdzieś ten region tutaj wyróżniają. A nie mówiliśmy jeszcze właśnie o soli. Pirańska sól to jest coś ważnego i tak naprawdę jest to pewnego rodzaju ewenement. Trochę się wesprę tutaj stroną Komisji Europejskiej, ponieważ tu jest fajnie to opisane, bo pirańska sól to jest chroniona nazwa pochodzenia.
Która daje gwarancję właśnie tego, że są wszystkie te elementy produkcji, przetwarzania, przygotowywania w specjalnym procesie i produkowane w konkretnym regionie. Pierwsza pisemna wzmianka o panwiach solnych w Piranie pochodzi z 804 roku. Wtedy tutaj działało kilka niewielkich panwi solnych należących do mnichów. No i potem ten biznes się tutaj rozwijał. Ważną rolę w tym całym procesie odgrywają tak zwane petole. To jest naturalne podłoże z alg i minerałów, które nadaje soli pirańskiej jej barwę i jakość. Zaczęto ją stosować w XIV wieku. Produkcję soli na bazie petoli rozpoczęto w Piranie za pomocą robotników wyrabiających sól na wyspie Pag. Dzięki petoli uzyskano znacznie czystszą i bielszą sól, co dało początek praktyce, która trwa po dziś dzień. Więc oni się tutaj chwalą, że właśnie ta metoda, która była stosowana te 700 lat temu, nadal jest tutaj stosowana i tak samo ręcznie ta sól jest wydobywana. Każdy etap produkcji soli pirańskiej odbywa się w parku przyrodniczym Sečovlje Salina, który w ogóle tutaj mijaliśmy i widać te takie pola, nie wiem jak to nazwać, te takie baseny soli. Na pewno jak będziecie tutaj jeździć autem po tych okolicach, to na pewno też je zobaczycie. Przez to, że klimat jest tu zmienny, sól musi być zbierana codziennie. Jeżeli chodzi o to wydobywanie soli, to te miejsca możecie też zobaczyć w tym parku krajobrazowym Strunjan, w którym my byliśmy wczoraj, tam gdzie szliśmy na Moon Beach, bo tam też to jest. Nawet nagrałam trochę wam przebitek, jak jechaliśmy autem, jak to wygląda. Historia wydobywania soli w tym regionie, to ile ludzi się na niej wzbogaciło, ale też ile ludzi zbankrutowało, ile problemów ona przysparzała, jest bardzo zawiła. W każdym razie to jest tutaj coś, czym oni się szczycą i tak jak mówiłam, to, że ta sól jest od tych kilkuset lat zbierana tymi samymi metodami, też jest ewenementem. My byliśmy tutaj w tym sklepiku i kupiliśmy sobie taki peeling. Ja dzisiaj taka kosmetykowa jestem, dużo zakupów. Kupiłam sobie peeling tam z tą oliwą, a tutaj jest peeling solny. No i tam trochę kosmetyków też, jakieś mydełka, nie mydełka, jakieś rzeczy różne są, więc fajnie kupić sobie lub dla kogoś może na prezent. No i oczywiście w środku było bardzo dużo produktów po prostu czystej soli lub soli z dodatkiem jakichś przypraw, takiej gruboziarnistej bardziej lub mniej. My sobie wzięliśmy tylko taki mały słoiczek soli. Ale mówię, było więcej, były też takie woreczki ogromne, tam też były takie czapki, które w ogóle można było kupić i właśnie to są chyba te takie kapelusze, w których pracują pracownicy przy tych basenach solnych. Więc to jest też taka ciekawostka. A jak Was interesuje bardziej temat, to może warto tam pojechać. Można sobie tam gdzieś też widziałam, ludzie jeżdżą na rowerach blisko, można się zatrzymać autem, a można właśnie może tam pójść na jakąś wycieczkę z przewodnikiem i dowiedzieć się więcej informacji. No i wyszło tak, że właściwie cały dzień spędziliśmy tutaj w Piranie, co Wam też polecamy. Poczuć ten klimat, raz, że spacerować, usiąść gdzieś na kawkę, na obiad. Bardzo dobrze tu pojedliśmy.
Oj tak.
Na kanale Maciej Je będzie relacja z naszych posiłków. No a potem Zachęcam Was, żeby przyjść na zachód słońca. My sobie siedzimy tutaj na takich kamieniach. Nie jest do końca może super komfortowo, ale za to mamy idealny teraz widok. Zachód słońca jest cudowny. Maciek zawsze mi mówi, po co te zachody słońca? To jest przereklamowane, bla bla bla. A teraz mówi, o ładnie, ładnie się robi. Więc to jest właśnie to. Więc koniecznie musicie tu zostać do zachodu słońca i sobie tak podziwiać. My jeszcze trochę poczekamy i wracamy do domku. No i kochani, czas się pożegnać z naszym pięknym domkiem i pożegnać się ze Słowenią, ponieważ już za chwilę, za jakieś pół godziny będziemy w Chorwacji. Już będziemy na tej chorwackiej części półwyspu Istria. Zapraszam Was na kolejne filmy. Myślę, że ten kolejny vlog też będzie taki trochę chillowy, bo tam też są ładne miasteczka, piękne widoczki. Mam nadzieję, że uda się to Wam pokazać. No i mam nadzieję, że ten film też Wam się podobał. Dajcie znać, czy byliście tutaj, a czy może Was ten film zainspirował, żeby przyjechać w te rejony. Nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału, żeby nic Was nie ominęło. Zostawcie łapkę w górę, no i jakiś ślad po sobie w komentarzach. Widzimy się już w kolejnych filmach. Pa, pa!